Jeżeli będziesz powtarzać te afirmacje systematycznie, 3 razy dziennie przez kolejne 21 dni, w niesamowitym tempie przyciągniesz miłość do swojego życia. Usiądź wygodnie, wyprostuj plecy, głowę odchyl delikatnie do tyłu, połóż dłoń na swoim sercu, zamknij oczy i oddychaj miarowo. Głęboki wdech, długi, powolny wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pozytywne myślenie kreuje pozytywne życie. Wszystko, czego pragniesz, jest na wyciągnięcie ręki. Zasługujesz na życie pełne dobrobytu i miłości. Powtarzaj. Teraz uwalniam cały ból i całą negatywną energię, która utknęła w moim sercu. I uniemożliwia mi doświadczanie miłości i szczęścia. Uwalniam ją całą teraz. I jestem gotowy na przyjęcie szczęścia, błogosławieństwa i miłości, która cały czas na mnie czekała. A przez negatywną energię, która tkwiła w moim sercu, nie mogła się przedostać.
Teraz jestem wolny. Jestem otwarty. Jestem gotowy. Otrzymuję całą miłość teraz. Otrzymuję całe szczęście teraz. Obserwuj, jak same dobre, piękne i pozytywne zdarzenia zaczną pojawiać się w Twoim życiu. Jesteś otwarty na cuda. Jesteś przepełniony miłością. Głęboki wdech. Wchłaniasz tą całą pozytywną energię. Z wydechem uwalniasz swoje serce z całego bólu, który się w tobie nagromadził. Jestem otwarty na otrzymywanie. Jestem otwarty na otrzymywanie. Jestem otwarty na otrzymywanie. Powtarzaj przez kolejne 21 dni, aby przyciągnąć miłość, która już tak długo na ciebie czeka.